Ochrona środowiska. Zwykle mówi się na ten temat, mając na myśli likwidację ujemnych skutków spowodowanych szkodliwą działalnością przemysłu. Często jest już wtedy za późno, bardzo trudno naprawić powstałe zniszczenia. O tym, jaki wpływ będzie wywierać nowo powstający zakład przemysłowy na otaczające go środowisko, trzeba myśleć już wcześniej, w momencie projektowania. Tak właśnie postąpiono w budującej się hucie Katowice. W naszym felietonie zaprezentujemy tylko jeden z aspektów ochrony przyrody. Na ten temat mówić będzie magister inżynier Andrzej Hała, pracownik gliwickiego Biprohutu, główny projektant do spraw gospodarki wodno-ściekowej Huty Katowice.
My jako projektanci znaleźliśmy się w sytuacji dość szczęśliwej i nieszczęśliwej z tytułu trudności rozwiązania tego problemu. Stanęliśmy bowiem wobec faktu pierwotnie zasilania huty wodą z rzeki Przemszy, gdzie jak wiadomo rzeka ta prowadzi w tej chwili aż 95% ścieków, a tylko pozostałą część jako wody, powiedzmy, naturalne rzeczne. To są ścieki, powiedzmy, pochodzenia z przemysłu śląskiego. Tej wody w obecnym momencie, w tym czasie, jaki nam został udostępniony do stworzenia pewnych technologii, nie bylibyśmy w stanie opanować. W specyficzny sposób udało nam się zagospodarować wody z rzeki Soły. I tej jakości woda stworzyła u nas świadomość przede wszystkim tego, że tak dobrym materiałem, jakim przedstawia jakość tej wody, należy gospodarować bardzo oszczędnie. I to było inspiracją do, powiedziałbym, niekonwencjonalnych rozwiązań w tej hucie, właśnie gospodarki wodno-ściekowej. Rozwiązania generalnie rzecz biorąc polegać będą głównie na tym, że woda wpuszczona raz na hutę praktycznie rzecz biorąc nie będzie odprowadzała nic ze ścieków przemysłowych, dlatego że wszystkie te wody będą przerabiane wielokrotnie, wielokrotnie wykorzystywane i każde odpady, nawet najgorsze ścieki, będą kierowane do takich technologii, gdzie te technologie mogą tolerować tej jakości złe wody do produkcji.
O tym, jak ważny to jest problem, najlepiej świadczy fakt, że przemysł metalurgiczny jest tą dziedziną gospodarki, która obok górnictwa, energetyki i chemii zużywa największe ilości wody. A przecież nie jesteśmy zbyt